Witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj to nie będzie film o tym, jak żyć idealnie. To będzie film o tym, jak nie komplikować życia bardziej, niż ono samo potrafi. O drodze pomiędzy skrajnościami, o prostocie, która zostaje, kiedy opada napięcie. Droga środka. Nie opowiadam tu żadnej teorii, to nie filozofia, ani metoda z książki. To jest sposób, w jaki nauczyłem się żyć. Droga środka zaczyna się dla mnie od bardzo prostej rzeczy. Przestałem robić z faktów dramaty i przestałem robić z faktów zwycięstwa. Coś się udało, to jest fakt. Coś się nie udało, to też jest fakt. Życie nie wymaga ode mnie ani euforii, ani rozpaczy. Zauważyłem, że największą stratą energii nie jest wysiłek, tylko napięcie. Ciągle muszę, powinno być inaczej, ciągłe poprawianie rzeczywistości. Dlatego nauczyłem się pauzy. Czasem wystarczy sekunda, czasem kilka spokojnych oddechów, a czasem cisza robi wszystko za mnie. Im dłuższa pauza, tym mniejsza potrzeba reakcji. A im mniej reakcji, tym więcej spokoju. Równowaga nie polega na tym, że wszystko jest idealne. Polega na tym, że nie wpadam w skrajność. Ani w dół, ani w górę. W ruchu, w biegu, w jeździe. Czasem pojawia się cisza w głowie. Nie nazywam jej, nie analizuję. Po prostu jestem. A kiedy wracam do codzienności, zostają dwie rzeczy. Energia i lekkość. To nie znaczy, że życie przestaje być trudne. To znaczy, że nie walczę z nim na każdym kroku. Droga środka to nie jest rezygnacja. To nie jest odpuszczanie odpowiedzialności. To jest działanie bez wojny z tym, co się wydarza. Fakty zamiast dramatów. Pauza zamiast reakcji. Ruch zamiast napięcia. I to wystarcza. To nie jest koniec tej myśli. To jest punkt odniesienia. W kolejnym materiale pokażę Wam, jak ta droga środka działa wtedy, gdy dzień się rozsypuje i nic nie idzie tak, jak było zaplanowane. Dziękuję za wspólny czas. Do zobaczenia w kolejnym materiale.